Mamy ostatnie dni sierpnia. Proszę zobaczyć, jak pięknie rozchodnik okazały się rozrasta. Jest w tym miejscu już trzeci rok, ale były dosłownie takie tyci, tyci sadzoneczki wsadzone. Chyba ze cztery. I tak pięknie się porozrastał. Sądzę, że to jest najładniejszy z rozchodników. Mam jeszcze z ciemnymi liśćmi, z ciemnymi kwiatami i z białymi kwiatami, ale tamte nie są takie wizualnie piękne. Zresztą nie wiem, może komuś bardziej się podobają tamte. Ten fajnie wygląda od miesiąca czerwca, już jest bardzo fajny. Teraz się pięknie przebarwia. Potem będzie różowy. W zimie zrobi się taki brązowy i też może stać do samej wiosny. A wiosną zetniemy, będziemy mieć takie maleńkie kapustki. Będzie to pięknie wyglądać. Bardzo proponuję sadzić ten rozchodnik. W każdym miejscu rośnie.